No, siódmy, kochani, w końcu, piąty. Dzień, na który wszyscy na północy czekali. Yy, nie tylko ludzie. Tutaj najmniejszy ruch w koliberkach, bo bardzo jestem ciekaw, jak zaraz je otworzę. Bo dzisiaj planuję otworzyć troszkę uli, żeby zobaczyć. No i planuję też w końcu pozwozi-, pozwozić parę rzeczy. Trochę bardziej je docieplić na najbliższe dwa tygodnie jeszcze, żeby to wszystko poszło. Zobaczymy. Na razie jest pięknie, bo jest w granicach dziesięciu stopni słońce, czyli w słońcu jest... Słońce już jest kwietniowe, więc w słońcu jest dosyć dobrze. Pszczółki sobie latają po wodę tutaj dzisiaj, bo są spragnione po tym tygodniu zimnej temperatury. No oczywiście wolą niestety to bajorko, także na to już nic nie poradzę, ale wodę mają w odległości, no nie wiem, dwudziestu metrów. No dobra, słuchajcie, jest przejrzane sześć rodzin bez filmowania. Jak widać, są dołożone tutaj półkorpusy u góry, ale to tylko po to, żeby się mieściło ciasto, że tak powiem, bo ciasto niektóre, które mam, jest po prostu grube i pod moim daszkiem tutaj tym z Ulpolu się nie mieści. W ogóle się zgapiłem, bo mogłem pozabierać daszki do malowania, bo mam siedem nowych sztuk, więc to następnym razem. Słuchajcie, no, no muchy jest straszna ilość. W, z tych, z tych sześciu uli w czterech chyba ulach sytuacja była taka, że czerw był na przedostatniej ramce, więc to już jest spóźnienie z poszerzaniem. No ale tu nie można było poszerzać, skoro wczoraj było trzy stopnie w dzień, prawda? Więc to taka trochę anomalia pogodowa. Znaczy anomalia nie, bo to jest kwiecień, ale no rozgrzały się te pszczoły tam w marcu, naczerwiły i no za mało ramek miały, bo jeszcze nie było poszerzeń, jeszcze nie było takiego przeglądu w sumie. Jeśli chodzi o jedzenie, no to w dwóch ulach, tutaj bodajże tych środkowych, czyli ten drugi od prawej, no to, to on czerwił całą zimę. Tutaj tu ja już wcześniej mówiłem, że będzie z tą rodziną problem.
No to y, tam rzeczywiście pokarmu jest niewiele. Natomiast wszystkie pozostałe, y, z tego co kojarzę, no <laughs> tutaj krainka Prima, ta pierwsza z prawej, no to ona to już w ogóle tam odsklepiałem pokarm, nie? Wyciągnąłem dwie ramki z brzegu i one były wręcz ciężkie, więc tutaj one miały ciasto z nozewitem z wiadomych powodów, bo tam sobie bałaganu narobiły na zewnątrz, ale tutaj no, pokarmu rzeczywiście jest wystarczająco. W tych dwóch środkowych, ponieważ to były duże rodziny, to jest słabo. W ogóle ten niebieski ul był przeze mnie zimowany na dziesięciu ramkach, to taka ciekawostka. Ja z tego co kojarzę, już nie chciałem ich męczyć na jesieni, bo tam była jakaś agresja, to nie chciałem ich denerwować i siebie też. Więc zostały na dziesięciu ramkach, ale wiem, że niektórzy w ogóle nawet ramek nie wyciągają, więc, więc jest jak jest. Mówimy oczywiście o dadantach, bo ja mam tylko i wyłącznie takie ule. No i w każdym ulu za zatworem były jakieś ramki. I te ramki trafiły już do gniazda jako ostatnie ramki, bo tam nie chciałem nic rozdzielać, ale z uwagi na to, że przed nami jest dosyć duży okres, no na razie prognozy są na dziesięć dni, więc po piętnaście czternaście stopni, więc w końcu w Polsce północnej również te pszczółki zaczną latać. No to ja wsadziłem je jako ostatnie, żeby one miały po prostu no, miejsce, bo w niektórych rodzinach nie miały miejsca już na czerwienie. Rodziny nie są zalane, więc yy, szczególnie w tych dwóch środkowych ulach będę yy, jeszcze podkładał ciasto. Tak mi się wydaje. Chyba że zaczną nosić coś tutaj, zaobserwuję naokoło, że, że zacznie coś kwitnąć. Jakieś, nie no, śliwka to jeszcze widzę. O, daleka droga tutaj na środku jest taka mała śliwka i tam dalej w, pol, w polach jest też wiele śliwek. No to nie, no to jeszcze daleka droga. Yy, także tutaj jest potrzeba pokarmu w tych dwóch środkowych. Natomiast cała reszta to już się zastanawiam z tym ciastem. Raczej, raczej będę powściągliwy. Tak mi się wydaje na tą chwilę. No i teraz yy, myślę, że wezmę, bo nie mam, nie mam statywu, żeby ten telefon trzymać, więc myślę, że wezmę tak go yy, do ręki i otworzymy ten ul. A jeszcze drobnostka, ule drewniane. Tragedia, jeśli chodzi o wilgoć. Tutaj nawet się zdecydowałem wyciągnąć te bartodziejowe yy, powałki, No bo ja nie wiem, no to mi się wydaje, że tutaj na tych y, daszkach, y, które są, one mają, no nie wiem, jakiś tam, woda się dostaje w jakimś stopniu, jest wchłaniana przez te moje filce, które tu widzicie wyciągnięte. No bo tutaj to jest masakra. No, wsadziłem folię na środek ula, tak jak widać, bo z tyłu i z przodu są zawilgocone ramki, nie? No to na cieście jest folia tak, żeby coś tam się skraplało na środku ula. No to tak zrobiłem w tych dwóch ulach. W tych jeszcze zostawiłem. Tu były, tu było dużo ramek, silne rodziny, więc tam wilgoci jest zdecydowanie mniej. No i otwieramy teraz tutaj ul. Zobaczymy, co tu się dzieje. Pszczółka niestety nie przeżyła ostatniej wizyty. No i tutaj będzie analogiczna sytuacja. Ja już nie będę tego pokazywał, bo nie mogę tego jedną ręką robić. Ale tutaj otworzę tą rodzinkę i przełożę im ramkę z zewnątrz do środka. Przy okazji spoglądając na ramki, ile jest pokarmu. Tu może być wystarczająco, bo ta rodzina się zachowywała normalnie w zimę. No i słuchajcie, tutaj pszczółki bardzo spokojne. Muszę zerknąć, co to jest za pszczoła, bo bardzo mnie zaciekawiła. Yy, pokarmu jest sporo, na ostatnich ramkach odsklepiłem. Na czwartej ramce już jest czerw, więc podejrzewam, że trzy ramki mogą być. Nie chce mi się wyciągać tam drugiej. Także dostaną to ciasto, co miały proteinowe. Tutaj ono sobie leży, jeszcze jest jego trochę. I chyba tutaj będzie już koniec z ciastem. Nie ma jakiejś strasznej ilości pokarmu, ale spokojnie pięć kilo spokojnie jest. Myślę, że więcej, także matka się rozczerwi. Dostały oczywiście ramkę zza zatworu. Delikatna wilgoć. Ale tu w porównaniu z moimi drewnianymi to nie ma tragedii. No i jeszcze ta powałka, ponieważ tutaj chyba ona się wygięła do środka i troszkę pszczółek tutaj leżało na ramkach przygniecionych, więc dostała modyfikację w postaci dwóch tutaj deseczek. Ciasto zostawiam z nowości. Wkładam coś takiego, to może wrzucę teraz filmik, skąd ja to mam.
No i proszę, jaką fuchę pszczelarz se znalazł. Trochę no, zbieranie śmieci, ale jak widać, ludzie wyrzucają ładne dosyć tapicerki. No i w tym przypadku wiadomo, jaki był pomysł, nie?
Uznałem, że jest trochę za grube, więc pojechałem tak. Wiadomo, że to nie przepuszcza powietrza, tak jak inne produkty, które się kupuje. No ale jest gratis.
No i cóż, no i wkładamy, nie? Żeby im ciepło było przez najbliższy czas. Docięte jest dosyć fajnie. Myślę, że będą miały z tym bardzo, bardzo ciepło. Dlatego też zdecydowałem się na pół, pół korpusy, bo tego bym nie wsadził pod daszek. Ściągnąłem daszek i mi się przypomniało, że telefonu nie mam w ręku. To jest chyba jedyny ul, gdzie wyraźnie widać za zatworem yy, wilgoć. Zaraz zobaczymy, czy poszerzenie tu się przyda, ale no zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Więc tutaj są upchane pszczoły na ostatniej uliczce, więc raczej się przyda. Jest na sześciu ramkach Dadanta, myślę, że osiem nie będzie tragedii, jak dołożę za ostatnią, bo teraz nie wchodzę w gniazdo z tymi ramkami, tylko tak profilaktycznie im daję. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale skoro ja tu nie będę przez dziesięć dni, a przez dziesięć dni będą one sobie nosić różne rzeczy, to mi się wydaje to sensowne. Dobra, no to otwieram. No i tu po otwarciu mamy taką sytuację. Ja sobie odsklepię te ramki troszkę. Jeszcze zobaczymy może trzecią, bo tam powinien być czerw. Jest czerw na środku. Także tutaj spóźnienia nie było, bo jest na przedostatniej. No i podejrzewam, że z drugiej strony też jest troszkę. One nie chciały pobierać ciasta, także to taki jeden, jedna z niewielu rodzin, które chyba z dwóch, które nie pobierały zbytnio ciasta. One mają w tej chwili jeszcze pierwsze ciasto wsadzone, które wsadzałem wszystkim. Także jak widać, te sobie spokojnie przezimowały na tym, co miały. Ciasto nie było im potrzebne. Słuchajcie, tu naokoło czerwiu piękne wianuszki. To tego już nie będę odsklepiał, bo to im się przyda do, do czerwiu. Tutaj już widać wygryzione. A tutaj mamy jakiś młody czerw. Matki oczywiście nie będę szukał, bo to, to mnie w tej chwili nie interesuje. No i zamykamy. Rodzinka, gdzie zapomniałem wziąć telefon. Widać, że wypycha już te ciasto tutaj. Siedzą za zatworem. Za zatworem mają dwie ramki, więc za chwilę te dwie ramki trafią do gniazda. Yy, ciekawi mnie ilość pokarmu. Jeżeli będą grzeczne, to będę miał czas na to, żeby wam pokazać i sobie zapamiętać też. Także otwieramy. No tutaj pszczoła nie ma się gdzie mieścić, jak ja tutaj bawię się z nią. To jest zewnętrzna ramka, która zaraz będzie odsklepiona. I od środka. To jest druga. Nie ma jeszcze czerwiu tutaj z tej strony.
Piękne wianuszki u góry. I teraz przesunę to wszystko, bo pszczółki tu próbują temperaturę utrzymać za wszelką cenę. A to jest trzecia, również wianuszek. I naokoło czerwiu, bardzo ładnie. Podejrzewam, że są larwy. Tutaj jest młody czerw, jak widać. To już dalej nie otwieram, bo wychodzą na górę, żeby nie wyziębić gniazda. Bo jest niestety no jakieś dwanaście. Słońca nie ma. Cóż, takie życie. Swoją drogą to słyszałem, że to jest patent youtuberów na to, żeby pokazać, jak dużo jest pszczoły w ulu. Czyli otwarcie pszczoły yy, i zostawienie jej na chwilę, no bo pszczoła wychodzi na wierzch, żeby, po, żeby nie wyziębiać gniazda, tak? No i podobno, no jak tutaj otwierają ludzie, to ale mają muchy, że ho, ho. No to tutaj też jest dosyć sporo, ale to jest powód taki, że niepotrzebnie wyziębiam gniazdo w tej chwili. Także kończę. No otwieram tutaj te ule tutaj na ostatnim stojaku i mam zaznaczony jeden tutaj kamyczkiem, żeby do niego upewnić się, że ciasto jest wszystko ok. A tu pierwszy z brzegu i troszkę zdziwko. No troszkę bardzo nawet. Więc tak z czystej ciekawości otwórzmy następny. Nie, tu jest ok, tu jest w normie. Tu nawet nie ma ramek do dołożenia. Ale to może następnym razem. I kolejny. Czekajcie, bo to z tej strony, a nie mam ręki. Kolejny, do którego miałem dzisiaj nie zaglądać. No, jest spoko. Jest jedna ramka. Zobaczcie, jak ramka przezimowała w ogóle. Nie wiem, czy to widać, kurczę. No, tak dosyć fajnie. Zresztą wszystkie ramki, które dzisiaj zza zatworu wyciągam, yy, tam były, były takie drobne oznaki wilgoci, ale naprawdę bardzo ładnie przezimowały ze zatworami. To taka informacja na przyszłość. No dobra, no to tutaj jest do obejrzenia, co jest na ramkach, nie? Bo pszczoły to chyba widać, że jest dużo. Tutaj za zatworem jest taka sytuacja. Ale pogoda się coraz bardziej psuje niestety. No ale muszę skończyć. Także zaraz zobaczymy, jak wygląda gniazdo. To jest chyba demeterka, z tego co pamiętam. Jak widać, pokarmu to tu jeszcze jest. Nie wiem, o tutaj na zewnętrznej. Ciasto one jedzą dosyć skutecznie.
No i widać, że czerwienie, a nie, teraz nie widać, bo już zakryły. Czerw tutaj jest z tej strony, także, także za, zamykam, dokładam ramkę i zamykam. No dobra, słuchajcie, kończymy. Yy, zweryfikowana pokarm na ramkach w większości przypadków. Troszkę teraz mnie martwi ten temat, bo to pierwszy raz zobaczyłem. Czy tu jakaś myszka sobie nie wlazła? No cóż, na ramkach nic nie widziałem, także jest ok. W ogóle myszy u mnie w ulach nie było. Podokładane pół korpusy z uwagi na to, żeby docieplić porządniej pszczoły od góry na najbliższe dwa tygodnie. Jak widać, latają sobie jeszcze. Tam, gdzie było ciasto, tam gdzie było ciasto zjedzone, tam zweryfikowałem ramki. Jeśli nie było pokarmu, to dodałem ciasta. Ale te ciasto, szczególnie proteinowe, to już w tej chwili będzie mało potrzebne, bo tutaj spodziewam się teraz wybuchu, jeśli chodzi o przyrodę. I nawet wierzby, myślę, że już za tydzień te, na których mi zależy, zaczną w końcu pylić, bo już pączkują, także jest, jest ok. Koliberek, czyli ten ul z lewej strony, również pełno pszczół. Ja myślałem, że tam jest jakaś tragedia, ale oczywiście była tragedia z osypem pszczół. Duży tam był osyp, no ale tu w tych obydwu drewniakach było też dużo wilgoci. Pszczoły podocieplane tą gąbką, którą przywiozłem, tam gdzie nie, już mi nie starczyło gąbki, bo nie miałem, miałem tylko na, na dwanaście uli tej gąbki, na dziesięć w sumie. To miałem przecież wcześniej kupiony filc, także szykujemy się na w końcu rozwój. Wszystkie ramki z zatworów, które były, są przeniesione do gniazd jako ostatnie. Jedynie w tych trzech ulach tutaj z tyłu już ich nie ruszałem, bo tam ciasto miały, nie chciałem otwierać tej folii, więc tam ramy, ramki nie są podokładane i to muszę mieć na uwadze w najbliższym czasie. No i jest elegancko, kamera również działa, bardzo ładnie się ładuje. W tej chwili już mam w nocy włączone, włączoną podczerwień i, i daję radę. Zresztą zaraz sprawdzę akumulator, to może też pokażę.
No tutaj w tej chwili mamy ładowanie i mamy nawet przy takiej pochmurnej pogodzie
Ostatnio było sześćdziesiąt trzy procent, ale ostatnio nie ma dni. O, czterdzieści dziewięć procent. Ostatnio nie ma dni w ogóle słonecznych, także ta bateria trochę spada, ale będzie lepiej.
I to tyle na siódmego kwietnia. Oby do przodu, bo już teraz to już warto by było, żeby, żeby to wyruszyły. Moje pszczoły w większości przypadków chyba jednak będą przygotowane na rzepak. Ten rzepak u mnie to ja może też pokażę, jak to wygląda, bo to jeszcze daleka droga. Ja podejrzewam, że u mnie rzepak to będzie kwit w granicach piętnastego maja.
Słuchajcie, tak wygląda rzepak w pierwszej dekadzie kwietnia w Polsce Północnej. To może jeszcze powiększę. To naprawdę nie ma co oglądać. No ale trzeba przyznać, że pszczelarz tutaj będzie miał dosyć fajnie. Najbliżej mnie, położ- mnie położony pszczelarz. Jakieś cztery kilometry. Może trzy w linii prostej.
Yy, także tutaj jeszcze ponad miesiąc. To, co dzisiaj będzie czerwione przy tych ciepłych dniach, a będzie czerwione, bo mają pokarm, mają żelazny zapas i na ramkach, jak nie to w cieście. Yy, i mają gdzie czerwić, bo mają dzisiaj ramki dołożone. Także to, co w najbliższych kilku dniach matka zaczerwi, to będzie pszczoła lotna na rzepak, a w tej chwili w niektórych ulach jest już masa pszczoły. Także do miłego.